Jeszcze była sytuacja, że mi tego typa uratowałem typowi życie e, w szpitalu. E, przywieźli mi o trzeciej gościa takiego naćpanego, że oczy mu po prostu wychodziły. No i rano się patrzę, mówię, kurwa roślinka i widzę, że on jest naćpany po prostu. I tak oddychał ledwo co, nie? No i mówię tej pielęgniarce, czy się, mówię, czy się zbłaźnić, czy mówić tej, no poszedłem do pielęgniarki, mówię, ten pan dziwnie oddycha i że trzeba by było go ogarnąć, nie?
No.
Eee, no i przyszła lekarka, dotknęła go za klatę, a ta aparatura, co on miał podpięty do siebie, no kurwa nie działała.
No, no, no.
I oni tak, <laughs> wypierdalać, nie? I zaczynali, zaczynają go u mnie w sali reanimować, stary. I gd- czaisz, że gdyby nie ja, to chłop by wykit... Kurwa, spojrzałem się w prawo. I cza- czaisz, że gdyby nie ja, to chłop by wykitował? Bo się okazało, że stary nie oddycha, ma zatrzymanie o- e, akcji serca. I ta aparatura nie piskała, że coś się z nim ź- dzieje źle. No i wiesz,
Ale wiesz, jak się to nazywa, nie? Selekcja naturalna, no.
no selekcja naturalna, nie? Ale chyba ktoś mu powiedział, bo się mnie pytali, skąd wiedziałem, ten dziadek, nie? Ja mówię, no taki instynkt miałem po prostu. No i lekarki mi nic nie powiedziały, ale e, chłop zaczął później ze mną gadać, bo na, na parę dni później już był normalny, nie? Ja mówię, co ty stary wziąłeś, że, że ty tak wyglądałeś, nie? No tragedia. A on do mnie, a bo ktoś tam dopa przyniósł takiego maczanego, taki cały... E... No stary, najgorsze ścierwo, nie?
One Jungle, one City.
Idzie z apartów.
No, kurwa, ale selekcja, ja uważam, że jakbyś, kurwa, wykitował to.
No a chłop miał z trzydzieści, z trzydzieści pięć lat jakoś, nie? No szkoda mi go.
No młody chłop, no.
No młody, ale no ty jakbyś go widział, to byś myślał, że on się urodził niepełnosprawny po prostu od dziecka, nie? Że tak wyglądał.
No wiesz, no jak kurwa, bo są tak wykitowani, jebani, ćpią tyle co wlezie, kurwa, wszystko za darmo. Ćpą jakieś nakropy, kurwa, chuj wie.
No ale stary, masakra jak go zobaczyłem.
No.
No i, i, i jeszcze gdyby nie ja, to by chłop mi wykitował stary na oddziale, nie? W, przy, przy, nie obok mojego łóżka. Chłop by był, on naprzeciwko mnie leżał tak na poskosie.
Tam by cię nawiedzał.